Spotkanie w bibliotece składało się z dwóch części. Podczas pierwszej młodzież obejrzała projekcję animowanych filmów nagrodzonych na festiwalu w ubiegłym roku.
Dzisiaj w ramach tego projektu, którego plakaty pewnie widzieliście, jak wchodziliście, Semafor on Tour dwa tysiące czternaście, pokażemy Wam wyselekcjonowane sety najfajniejszych filmów, które przyjechały na nasz festiwal w zeszłym roku. Nieprzerwanie pracujemy od y, wielu, wielu lat nad y, produkcją seriali i filmów. Jesteśmy jedynym studiem y, animacyjnym w Polsce, które może się pochwalić tym, że ma na swoim koncie ponad dwa Oscary, tak? Te najważniejsze nagrody filmowe. I, i wojujemy dalej. Mamy w tym momencie serial Zajączek Parauszek, który produkujemy, który jest w telewizji Mini Mini. Puszczany, jeżeli macie, w sumie to jest dla znacznie młodszych niż wy odbiorców, ale jeżeli byście byli ciekawi, co za koleś do was przyjechał i o czym mówił, to jak najbardziej zapraszam do obejrzenia Wieczorynki dla najmłodszych. My to robimy, tym się właśnie zajmujemy.
W ramach drugiej części zorganizowano warsztaty animacji poklatkowej, w której uczestniczyli wieluńscy gimnazjaliści.
Zadaniem młodzieży jest stworzenie od podstaw animacji poklatkowej. Jedyne, co przygotowaliśmy dla nich, to wydruki filmu, który podzieliliśmy na klatki. Będzie ich około stu osiemdziesięciu i młodzież na tych czarno-białych zdjęciach dorysowuje, domalowuje, wycina i dokleja różne elementy, które po prostu mają w głowie. Nie, nie narzucaliśmy żadnego e, absolutnie mm, toku myślenia, tylko chcieliśmy, żeby oni wykazali się sami e, inwencją twórczą i wyobrazili sobie, jak ta e, miejscowość, jak to miejsce, w którym żyją, mogłoby wyglądać, jak chcieliby, żeby wyglądało, albo już e, wygląda wspaniale i właśnie kolorują tą taką zastaną rzeczywistość.
Z początku uczniowie dosyć nieśmiało zabrali się za projektowanie, jednak z czasem zajęcia okazały się dla nich bardzo ciekawe i twórcze.
Moja praca będzie e, jako przemieszczające się słońce i no, myślę, że musi być kolorowa.
Najtrudniejsze jest, żeby pomysł mieć jakiś.
No właśnie, czy masz pomysł jaki?
No mam, pan tu mówi, jakie może być takie trochę nietypowe, będzie zamek wyrastał, niebo będzie się stopniowo zmieniać swój kolor. Tak wiesz, tam myślałem, że może by drogę zamienić w rzekę.
Ja rysuję, mam nadzieję, kosmitów, którzy wychodzą zza zakrętu i zachodzące słońce. Jeszcze może dorobię jakieś elementy.
Na razie zobaczymy.
Tak, ja myślałam nad przemieszczaniem się chmury stopniowo i autem tutaj z lewej strony i stopniowo do prawej strony, żeby tak jechało, żeby był ruch też.
Czyli samochód będzie się przemieszczał.
Tak, tak, i chmury też stopniowo, kolory, tak.
Efekt końcowy w postaci filmu animowanego o Wieluniu autorstwa uczestników projektu Semafor Film Festival on Tour będzie można obejrzeć w listopadzie podczas ostatniego spotkania w Miejskiej i Gminnej Bibliotece Publicznej.
Teraz takie rozmycie.